Temat formacyjny na spotkanie kręgu w czerwcu 2022 roku. Radość miłości małżeńskiej. Radość miłości przeżywana w rodzinach jest także radością Kościoła. Z serdeczną i głęboką radością Kościół spogląda na rodziny, które pozostają wierne nauczaniu Ewangelii, dziękując im i zachęcając do dawania świadectwa. Dzięki nim faktycznie zyskuje wiarygodność piękno małżeństwa nierozerwalnego i wiernego na zawsze. W rodzinie, którą można niejako nazwać kościołem domowym, dojrzewa pierwsze eklezjalne doświadczenie komunii między osobami, w której odzwierciedla się, dzięki łasce, tajemnica Trójcy Świętej. To tutaj uczymy się wytrwałości i radości pracy, miłości braterskiej, wielkodusznego przebaczania, nawet wielokrotnego, a zwłaszcza oddawania czci Bogu przez modlitwę i ofiarę ze swego życia. Ostatnie w roku formacyjnym, czerwcowe spotkanie kręgu jest zawsze czasem podsumowania naszej całorocznej pracy. Czcigodny sługa Boży ksiądz Franciszek Blachnicki ogromną wagę przykładał do poznawania i wdrażania w życie dokumentów Kościoła. W tym roku formacyjnym dane nam było pracować na podstawie takiego dokumentu, niezwykle istotnego dla naszej formacji małżeńsko-rodzinnej. W kolejnych miesiącach mieliśmy za zadanie refleksję nad poszczególnymi rozdziałami adhortacji apostolskiej Amoris Laetitia. Z oczywistych względów konspekty spotkań zawierały tylko wybrane fragmenty tej przebogatej w treści adhortacji. Czy udało nam się przez ten czas zapoznać z zawartymi w tym dokumencie myślami nauczania papieskiego? Jeżeli nie, to nie poddawajmy się i próbujmy w czasie wakacji do nich powrócić. W czasie tego spotkania jeszcze raz spójrzmy na przebytą drogę, którą nakreślił przed nami papież Franciszek. Zacznę od wprowadzenia inspirowanego Pismem Świętym, które nada mu odpowiedni ton. Na tej podstawie rozważę aktualną sytuację rodzin, by stać twardo na ziemi. Następnie przypomnę pewne podstawowe kwestie nauczania Kościoła o małżeństwie i rodzinie, by w ten sposób dać miejsce dwóm centralnym rozdziałom poświęconym miłości. Z kolei ukażę niektóre drogi duszpasterskie, które służą zbudowaniu solidnych i płodnych ognisk rodzinnych według planu Bożego, a jeden rozdział poświęcę wychowaniu dzieci.
Dalej zatrzymam się przy zaproszeniu do miłosierdzia i do duszpasterskiego rozpoznania wobec sytuacji, które nie odpowiadają w pełni temu, co Pan nam proponuje, a na końcu przedstawię krótko duchowość rodziny. Na etapie pilotowania kręgu, również podczas wielu rekolekcji, szczególnie ORAR 2, spotkanie kręgu przedstawiane jest jako szczyt i źródło naszej miesięcznej formacji. Określenie szczyt odkrywa przed nami prawdę i tajemnicę naszej własnej i z współmałżonkiem pracy. Przygotowując się do spotkania kręgu, podejmujemy wysiłek wspinania się na szczyt. Jak daleko i wysoko dotrzemy, czy na sam wierzchołek, czy zatrzymamy się na linii lasu, od tego zależeć będzie, ile ostatecznie zobaczymy i czy będzie to piękna, szeroka perspektywa, czy tylko pnie okolicznych drzew. Spróbujmy więc w ten sposób spojrzeć na naszą tegoroczną pracę. Przypomnijmy sobie i podzielmy się na kręgu najważniejszymi odkryciami i doświadczeniami z przeżycia drogi, którą nakreślił nam papież Franciszek w adhortacji. Osią naszego dzielenia niech stanie się również list Ojca Świętego Franciszka do małżonków z okazji roku Rodzina Amoris Laetitia, zamieszczony w obecnym numerze. Pisząc go na święto Świętej Rodziny, papież z perspektywy 5 lat spogląda również na adhortację. Spróbujmy też przez pryzmat tego listu przyjrzeć się naszej tegorocznej pracy. Czy poznawanie Amoris Laetitia, zgłębianie jej treści stało się dla nas źródłem? Po wejściu na szczyt docieramy do źródła głębszego, pełniejszego, radośniejszego życia małżeńskiego, rodzinnego i wspólnotowego. Czy udało nam się wzorem Abrahama wyjść z naszych przestrzeni pod kontrolą, naszych pewników, przestrzeni spokoju, ku ziemi, którą obiecuje Bóg? Być dwojgiem w Chrystusie, dwojgiem w jednym. Jednym życiem, jednym my, w komunii miłości z Jezusem, który żyje i jest obecny w każdej chwili naszego życia. Jakże piękne, treściwe opisanie tajemnicy sakramentu małżeństwa. Czy nasze przeżywanie radości ojcostwa i macierzyństwa pozwala dać dzieciom radość odkrywania, że są dziećmi Boga, dając naszym dzieciom wiarę i zdolność zaufania Bogu? Czy więc żyjemy jednym z istotnych elementów naszego charyzmatu, jakim jest katechumenat rodzinny?
Jakże piękne jest w końcu dostrzeżenie obecności Jezusa w łodzi naszego życia, obecności poprzez sakrament małżeństwa. Ważne, abyście razem wpatrywali się w Jezusa. Tylko w ten sposób możecie osiągnąć spokój, przezwyciężyć konflikty i znaleźć rozwiązanie wielu waszych problemów. Nie dlatego, że znikną, lecz dlatego, że będziecie mogli zobaczyć je z innej perspektywy. Jedynie powierzając się w ręce Pana, będziecie mogli żyć tym, co wydaje się niemożliwe. Ostatnie, czerwcowe spotkanie kręgu jest również czasem odnowienia swojej motywacji uczestniczenia w domowym kościele. Spróbujmy odpowiedzieć sobie, jak ostatni rok pozwolił nam wzrastać w miłości i jedności małżeńskiej, budowaniu rodziny, zaproszeniu do służby i miłosierdzia. Czy na drodze formacji domowego kościoła udało nam się doświadczyć i odkryć radość miłości? Bo jak pisze papież w liście, twój małżonek czy twoja małżonka potrzebuje twojego uśmiechu. Wasze dzieci potrzebują waszych spojrzeń, które dodawałyby im otuchy. Duszpasterze i inne rodziny potrzebują waszej obecności i waszej radości. Radości, która pochodzi od Pana. Pytania do wcześniejszego przedyskutowania w małżeństwie, a następnie podzielenia się na spotkaniu kręgu. Które fragmenty adhortacji Amoris Laetitia wywarły na mnie, na nas, największe wrażenie? Czy na drodze tegorocznej formacji domowego kościoła udało nam się doświadczyć i odkryć radość miłości?